Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do recenzji bardzo ciekawego projektora. Jest to projektor marki Wanbo, model X pięć, jeden z nowszych modeli, jeżeli chodzi o ofertę tej marki. Jak może pamiętacie, w ubiegłym roku przygotowywałem dla Was recenzję projektora Wanbo T sześć Max, również bardzo ciekawy projektor. Natomiast projektor nieco mniejszy, o słabszej lampie, ponieważ tam mieliśmy do dyspozycji pięćset ANSI lumenów. W przypadku modelu Wanbo X pięć mamy aż tysiąc sto ANSI lumenów, czyli znacznie lepsze parametry tutaj techniczne, jeżeli chodzi o ten projektor. I projektor X pięć ma jeszcze jedną bardzo istotną zaletę, a mianowicie nie musimy go ustawiać centralnie naprzeciwko naszego ekranu, na którym będziemy chcieli wyświetlać materiały wideo, tylko możemy go ustawić gdzieś z boku pod kątem i do tego mamy automatyczną korekcję zarówno kątów, jak też ostrości, dzięki czemu nie musimy tak naprawdę nic robić. Włączamy projektor, on się sam ustawia do naszego ekranu, ustawia sobie kąty, rysuje idealny prostokąt i też ustawia sobie automatycznie ostrość. I to są takie cechy, które na pewno przemawiają na korzyść projektora Wanbo X pięć i wyróżniają go na tle podobnych monitorów w tym przedziale cenowym. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie budowę, wykonanie projektora, zapoznamy się z jego specyfikacją techniczną, pokażę Wam też działanie systemu Android, tych poszczególnych aplikacji. No i też zobaczymy sobie wstępnie, jak wygląda kwestia tej korekcji obrazu, jak wygląda kwestia wyświetlania obrazu w pomieszczeniu zaciemnionym, czy też w pomieszczeniu lekko oświetlonym. Natomiast w ciągu najbliższych kilku dni ma do mnie dojechać ekran projekcyjny i wówczas będziecie mogli już zobaczyć pełnię możliwości tego projektora na dużym stodziesięciocalowym ekranie, tak żebyście jak najlepiej mogli poznać możliwości projektora Wanbo X pięć. Ok, tyle tytułem wstępu. Teraz zapoznajmy się z zawartością zestawu. W pudełku znajdziemy oczywiście projektor, instrukcję obsługi, przewód zasilający oraz pilot zdalnego sterowania. No i może zacznijmy od budowy i wykonania tego projektora. Po pierwsze oczywiście obudowa w całości wykonana z tworzywa sztucznego w kolorze białym. Na froncie mamy obiektyw projektora. W tym miejscu mamy logo marki Wanbo, ale mamy też obiektyw kamery. Kamery, która właśnie służy do ustawiania ostrości kąta, do obsługi całej tej zaawansowanej elektroniki sterującej projektorem. Wstawka tutaj w takim złotym kolorze Od dołu po bokach dość ciekawie to wygląda, szczególnie wizualnie. Mamy wrażenie, że otrzymujemy produkt klasy premium. Jeżeli chodzi o boki, mamy tutaj otwory wentylacyjne, mamy też dwa wbudowane głośniki pięciowatowe, czyli w sumie mamy dziesięć watów mocy muzycznej. Na tylnej krawędzi tutaj jest wentylator, no i wejścia. Dwa złącza U S B, są to U S B dwa zero. Mamy wyjście słuchawkowe, wejście A V oraz wejście H D M I do podłączenia oczywiście jakichś urządzeń zewnętrznych. W tym miejscu jest złącze do podłączenia zasilania do naszego monitora. Typowa ósemka, przewód jest w zestawie. No i kolejna krawędź, tutaj również otwory wentylacyjne i wbudowany głośnik. Od spodu teraz może zobaczcie, tak to wygląda. Mamy tutaj kilka elementów. Po pierwsze nóżki podgumowane po bokach. Następnie mamy tutaj podpórkę, którą możemy regulować w dwóch pozycjach, czyli pozycja niższa i pozycja wyższa, dzięki czemu możemy ustawić sobie kąt tego projektora. W tym miejscu jest filtr lampy, filtr, który możemy sobie wysunąć, wyczyścić co jakiś czas, żeby tutaj móc korzystać z pełni możliwości tego urządzenia. Tabliczka znamionowa i tak naprawdę to jest tyle. Natomiast brakuje mi tutaj też możliwości powieszenia tego projektora gdzieś pod sufitem. Co prawda w instrukcji obsługi, tutaj tej, którą mamy załączoną do projektora, jest informacja, że można go co prawda zawiesić, odklejając tutaj te nóżki i w tym miejscu sobie gdzieś zamontować specjalny uchwyt. Natomiast no nie jest to rozwiązanie proste, które by nie wymagało ingerencji tak naprawdę w konstrukcję samego urządzenia, więc tutaj o tym wspominam. No i może tutaj jeszcze górna krawędź, mamy tutaj przycisk power, przycisk cofania oraz joystick do zarządzania projektorem. Teraz jeżeli chodzi o pilot zdalnego sterowania, również w białym kolorze, konstrukcja dość prosta, przyciski lekko klikające. No i jeżeli chodzi o funkcję na tym pilocie, to mamy przycisk power, przycisk myszy do sterowania kursorem, przycisk do szybkiego przejścia do ustawień projektora, główny joystick do zarządzania, oczywiście wyciszenie dźwięku, przycisk powrotu, strona główna regulacja dźwięku i jest też na pilocie od razu regulacja zoomu. Więc jeżeli ten automatyczny zoom Wam nie odpowiadał, chcielibyście coś jeszcze ręcznie doregulować, to jest możliwość zrobienia tego bezpośrednio właśnie z pilota. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o zestaw. Ok, to teraz sprawdźmy sobie specyfikację techniczną projektora Wanbo X pięć. Przede wszystkim rozdzielczość fizyczna, czyli natywna, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p. Kontrast trzy tysiące do jednego.
Rozmiar projekcji, czyli jak duży ekran możemy wyświetlić, jak widzicie od czterdziestu do stu dwudziestu cali. I teraz ta odległość minimalna, czyli te czterdzieści cali, to jest jeden przecinek trzy metra, maksymalnie cztery metry dla stu dwudziestu cali. Współczynnik rzutu półtora do jednego. Mamy tą pełną automatyczną korekcję trapezu, o czym Wam już wspominałem, a co będę chciał Wam pokazać w dzisiejszej recenzji. Następnie mamy metodę ustawiania ostrości również automatyczną. Pamięć wbudowana. jeden giga pamięci RAM, szesnaście giga pamięci wewnętrznej. Projektor zarządzany systemem Android dziewięć zero i jest to zwykła wersja Androida, nie jest to Android T V jak w przypadku projektora Wanbo T sześć. I tutaj taka jedna uwaga, o której jeszcze będę Wam wspominał nieco później w podsumowaniu, a mianowicie w polskich sklepach, polskiej dystrybucji znajdziecie ten projektor, czyli model Wanbo X pięć z Androidem T V. Czy rzeczywiście jest to Android T V, czy też zwykły Android, tak jak w tych oficjalnych modelach. Tego nie jestem Wam w stanie na chwilę obecną potwierdzić, natomiast taką informację znalazłem na stronach sklepów. Tak więc tutaj o tym Wam wspominam. W przypadku tego modelu, który sprowadziłem ze sklepu Geekbuying, jak również na oficjalnej stronie marki Wanbo, te projektory są wszystkie właśnie ze zwykłym Androidem dziewięć zero. Na pokładzie Bluetooth pięć zero mamy dwa głośniki pięciowatowe, U S B, H D M I to Wam już pokazywałem. Projektor ma wymiary dwadzieścia sześć i pół na dwadzieścia trzy i pół na jedenaście i dziewięć, no i waży dwa przecinek sześć kilograma. Waga brutto to jest trzy i dwa kilograma, ale to już z opakowaniem, wszystkimi elementami. Ok, to teraz sobie zobaczcie jeszcze takie kilka slajdów, które nam to producent przygotował odnośnie tego projektora. Tak jak widzieliśmy w specyfikacji, z czterech metrów mamy sto dwadzieścia cali, natomiast jest też możliwość uzyskania sto osiemdziesiąt cali z sześciu metrów, jeżeli ktoś by tak duży ekran potrzebował. Zarządzanie porty to już widzieliśmy. Tutaj ta podstawka, regulacja właśnie kąta położenia projektora. O pamięciach to Wam jeszcze poopowiadam nieco później. Natomiast to, co chciałem Wam tutaj głównie pokazać, to jest ta automatyczna regulacja ustawień trapezu kąta projektora do naszego ekranu, dzięki czemu nie musimy ustawić projektora centralnie przed ekranem, tylko możemy go postawić gdzieś z boku. Tu mamy piętnaście stopni kąt, możemy go postawić nawet pod kątem trzydzieści stopni i będzie on nam tutaj poprawnie wyświetlał obraz na naszym ekranie bez konieczności jakiejkolwiek korekty ręcznej. Tak wygląda korekta automatyczna, ale to wszystko sobie już za chwilę zobaczymy.
Oczywiście tutaj są informacje odnośnie tych rozdzielczości, odnośnie tutaj obsługi H D R-u i tak dalej. Tego myślę, że nie muszę Wam pokazywać, natomiast ważna informacja, budowane Wi-Fi szóstej generacji, dzięki czemu mamy znacznie lepsze transfery danych i większą płynność podczas odtwarzania materiałów wideo. Ok, to są takie najważniejsze informacje. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze cenę w sklepie Geekbuying. Kosztuje on tysiąc trzysta osiem złotych. Dostępny jest z magazynów w Czechach. Darmowa dostawa w ciągu dwóch, maksymalnie siedmiu dni roboczych, natomiast przeważnie są to dwa, trzy dni, więc bardzo szybko. Cena zawiera już wszystkie podatki, cła, więc tutaj nic więcej nie musicie płacić. W porównaniu do ceny w polskich sklepach, gdzie ten projektor kosztuje tysiąc siedemset złotych, no mamy czterysta złotych oszczędności. Natomiast będę miał dla Was też kupony rabatowe, które tą cenę jeszcze będą Wam w stanie obniżyć, tak więc sprawdzajcie pod filmem i jeżeli tylko projektor Wam się spodoba, to oczywiście z tych kuponów korzystajcie. Ok, projektor mamy już podłączony. No i teraz jak widzicie, mamy tutaj ten system Android. Nie jest to Android T V, tylko zwykły Android z taką nakładką producenta. Tutaj górna belka, czyli wyszukiwanie różnych pozycji programowej, propozycje różnych aplikacji i tak dalej. Następnie mamy tą zakładkę Dom, gdzie widzimy już zainstalowane aplikacje, które mamy na naszym projektorze. Widzimy też najbardziej tutaj najczęściej jakieś tutaj oglądane propozycje programów z różnych serwisów. No i teraz przechodzimy do kolejnej zakładki, czyli zakładki aplikacje. W zakładce aplikacje znajdziemy oczywiście wszystkie aplikacje zainstalowane w naszym projektorze. Możemy tutaj pogrupować na aplikacje wideo, aktualności, muzykę, sport i tak dalej. Możemy skorzystać oczywiście z dostępu do sklepu Google Play. To jest tutaj w tym miejscu, zobaczcie. I ten sklep oferuje nam dostęp, jak widzicie, do wszystkich aplikacji, które możemy sobie pobierać na nasz projektor i później oczywiście z tych wszystkich aplikacji sobie korzystać. Są tu aplikacje V O D, mamy też proste gry wideo, z których również możemy korzystać. Jeżeli by Wam którejś aplikacji brakowało, to dodatkowo jeszcze jest sklep App Store, z którego również możecie sobie pobierać dodatkowe aplikacje i instalować je bezpośrednio na tym projektorze. Tutaj również wybór bardzo duży według kategorii i myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Ok, na razie tyle odnośnie aplikacji. Zakładka wideo, gdzie mamy propozycje filmów, rozrywki i tak dalej. To są oczywiście propozycje z aplikacji V O D, które sobie już zainstalowaliśmy. Podobnie jeżeli chodzi o zakładkę muzyka, natomiast nas interesuje zakładka ustawienia.
W zakładce ustawienia, jak sobie do niej wejdziemy, mamy znowu cztery zakładki. Ustawienia, źródło, U S B oraz opcje. Jeżeli chodzi o źródło, no to do wyboru mamy H D M I, wejście A V lub też złącza U S B, więc z tych wszystkich źródeł możemy sobie odtwarzać obraz. Mamy bezpośredni dostęp do U S B i tutaj mamy podział na wideo, obraz, audio oraz dokumenty. Mamy też możliwość odtwarzania materiałów z pamięci lokalnej, jeżeli macie tutaj jakieś materiały już wgrane na dysk projektora. Pamiętajmy, że mamy do dyspozycji szesnaście gigabajtów. W zakładce tej opcje tutaj znajdziemy tylko warunki korzystania, opcje reklam, ustawienia prywatności. Natomiast to, co będzie nas interesowało, to pierwsza zakładka, zakładka ustawienia. W tej zakładce mamy dostęp do ustawień sieci Wi-Fi. Tutaj możemy sobie tą sieć skonfigurować. Następnie mamy ustawienia Bluetooth, ustawienia obrazu, czyli chyba najważniejsza zakładka. Co prawda, tak jak wspominałem, projektor automatycznie ustawia nam wszystkie kąty, trapezy, ustawia nam też ostrość, natomiast możemy to też zrobić ręcznie właśnie z tej pozycji. Możemy też wybrać tryb projekcji, tryb przedni pulpit, następnie możemy tutaj sobie tylną projekcję włączyć, następnie sufit front oraz sufit projekcja tylna. Jeżeli chodzi o tą korekcję automatyczną, to możemy ją włączyć, wyłączyć. Możemy też manualnie sobie korygować te wszystkie nasze ustawienia, czyli każdą tutaj, jak widzicie, krawędź, każdy bok możemy sobie odpowiednio wyregulować. Następnie oczywiście możemy też włączyć tą ostrość automatycznie lub też ręczny fokus i też możemy to sobie wszystko ręcznie regulować, podobnie jak cyfrowy zoom. Ustawienia korekcji, tutaj bardzo podobnie możemy to zresetować, ustawić korekcję właśnie automatyczną przy włączeniu zasilania. Jest też automatyczna przeszkoda, która pozwala poprawnie wyświetlać obraz, nawet jeżeli jakieś drobne przeszkody znajdują się na jego drodze. No i tak naprawdę to jest wszystko w tych ustawieniach. Jeżeli chodzi o pozostałe ustawienia, to mamy ustawienia języka, daty, ustawienia odnośnie aplikacji. I tutaj mamy podgląd do naszych aplikacji, które sobie na przykład doinstalowaliśmy na naszym projektorze. Informacje o urządzeniu. Widzicie tutaj dokładną wersję systemu samego projektora. Mamy tutaj wersję Androida, ilość wolnej pamięci, również ilość wolnej pamięci wbudowanej, adresy M A C i rozdzielczość, która jest aktualnie ustawiona. W zakładce inne ustawienia znajdziemy opcję źródła rozruchu i tutaj możemy na przykład włączyć, żeby projektor zawsze startował na złączu H D M I i na złączu A V. Opcja włączenia, tutaj tryb gotowości, tryb bezpośredni, zaplanowane wyłączenie o danym trybie, o danej godzinie, tryb obrazu. I teraz zobaczcie, tu mamy przykładowy tryb standard, tryb Vivid, Soft, pokażę Wam tutaj po kolei tryb komputerowy oraz tryb użytkownika, gdzie możemy sobie już ręcznie regulować te poszczególne parametry. Oczywiście, jeżeli chodzi o samą jakość obrazu, o tym powiem Wam nieco później. Tryb dźwięku, tutaj również standard, wiadomości, muzyka, film, sport, tryb użytkownika, kontrola dźwięku, no i tak naprawdę to jest tyle. Kolejna zakładka, aktualizacja systemu. Jeżeli się pojawi jakiś nowy soft, nowa wersja oprogramowania, to będziecie mogli sobie to tutaj ręcznie zaktualizować. Również z tej pozycji możemy sobie przywrócić ustawienia fabryczne projektora. Więc jeżeli chodzi o ustawienia, konfigurację, to tak naprawdę wszystko znajduje się w tej zakładce. Na górnej belce mamy jeszcze dostęp do pogody. Tutaj możemy sobie sprawdzić pogodę na aktualny dzień. Ok, teraz sobie przejdźmy do y, możliwości parametrów naszego projektora. Ja sobie doinstalowałem tutaj y, kilka programów takich jak właśnie A I D A sześćdziesiąt cztery, bo to Was może interesować. I teraz zobaczcie, na pokładzie jest procesor HiSilicon, model N L pięć H zero zero X, bo o tym specyfikacji nas producent nie informował. jeden giga pamięci RAM. Procesor jest procesorem czterordzeniowym, rdzenie Cortex A pięćdziesiąt trzy, taktowany zegarem tysiąc megaherców. Do dyspozycji mamy grafikę, jest to Mali czterysta pięćdziesiąt M P, no i rozdzielczość maksymalna tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p. Pozostałe tutaj informacje, myślę, nie są dla Was aż tak istotne, ewentualnie tutaj wersja Androida, wersja dziewiąta Android Pie. Tak więc tutaj mogło być nieco lepiej. No i druga aplikacja D R M Info. No i tutaj niestety nie widzimy wszystkich informacji, które by nas interesowały. Natomiast z tego, co udało mi się sprawdzić, to niestety poziom zabezpieczeń L trzy, jeżeli chodzi o Widevine, czyli materiały wideo z aplikacji V O D, tylko w tych niższych rozdzielczościach. Teraz jeżeli chodzi o aplikację, to oczywiście mamy tutaj domyślnie zainstalowaną aplikację YouTube, mamy Netflixa, możemy sobie doinstalować kolejne aplikacje Prime Video, H B O Go, ja sobie tutaj doinstalowałem nawet H B O Max, Playera i te wszystkie aplikacje oczywiście jesteście w stanie na tym projektorze sobie uruchomić. Natomiast no, musicie pamiętać, że nie będzie to za każdym razem działało Wam w tych najwyższych rozdzielczościach, ponieważ jednak nie ma tej certyfikacji dla Google, nie ma też certyfikacji dla Netflixa. Sama obsługa aplikacji za pomocą pilota dość wygodna, natomiast pamiętajcie cały czas, że nie jest to system Android T V, Więc tutaj znacznie lepiej w przypadku większości aplikacji byłoby korzystać z podłączonej jakiejś myszy zewnętrznej, czy też jakiegoś dodatkowego kontrolera. Nie będę Wam oczywiście pokazywał tu działania poszczególnych aplikacji, może pokażę Wam tylko Netflixa, bo o to najczęściej pytacie i Netflix oczywiście będzie Wam działał również w tych niższych rozdzielczościach, natomiast jeżeli chodzi o odtwarzanie, działanie, nie ma tutaj z tym żadnych problemów. Możecie bez problemu sobie takie filmy bezpośrednio z tego projektora odtwarzać na jakimś Waszym ekranie. Ok, to teraz jeszcze Wam pokażę tą korekcję ustawień obrazu automatyczną, czyli jeżeli teraz poruszymy na przykład projektorem góra-dół, to automatycznie uruchamia nam się kalibracja i obraz ustawia nam się tutaj w jak najlepszych proporcjach i z jak najlepszą ostrością. Tak więc nie musimy nic robić, to wszystko, jak widzicie, dzieje się automatycznie i ta automatyka naprawdę całkiem nieźle się spisuje. Ok, poznaliśmy już budowę i wykonanie projektora Wanbo X pięć, pokazałem Wam jego specyfikację techniczną, zapoznaliśmy się też z systemem Android, który zarządza tym projektorem. Teraz kilka słów na temat działania projektora. Oczywiście pełnię jego możliwości będziecie mogli zobaczyć już niedługo w kolejnym filmie, ponieważ w ciągu najbliższych dni ma do mnie dojechać ekran projekcyjny sto dziesięć cali, na którym chciałem właśnie pokazać Wam pełnię możliwości tego projektora. Natomiast to, co mogę Wam dzisiaj powiedzieć. Podczas kilku ostatnich dni miałem okazję nieco testować ten projektor, co prawda na białej ścianie, ale muszę Wam powiedzieć, że efekt jest jak dla mnie bardzo zadowalający. Ta lampa sto dziesięć ANSI lumenów pozwala na komfortowe oglądanie filmów nie tylko w całkowicie zaciemnionym pomieszczeniu, ale również przy nawet lekkim oświetleniu tutaj gdzieś z tyłu, więc to na pewno na plus. Jakość obrazu też bardzo dobra, duża szczegółowość, szczególnie jeżeli mamy materiały w dobrej rozdzielczości. Świetne głośniki, dwa razy pięć watów, jak się okazuje, całkiem nieźle się spisują w tym projektorze, zapewniając nam bardzo dobre wrażenia tutaj dźwiękowe. Oczywiście nie jest to dźwięk na poziomie jakiegoś zewnętrznego kina domowego, natomiast w większości przypadków do oglądania filmów, materiałów wideo jak najbardziej wystarczające. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj głębokie czernie, tego typu rzeczy, no to oczywiście podobnie jak w przypadku większości projektorów tutaj nie możemy aż na taki efekt liczyć, natomiast w zaciemnionym pomieszczeniu ta czerń według mnie jest całkiem niezła i bardzo dobrze ogląda się tutaj szczególnie filmy wideo na tym dużym ekranie, więc do filmów, do telewizji myślę, że naprawdę bardzo ciekawy projektor. I na koniec, jeżeli chodzi o ten system Android, który jest wbudowany w projektor, To, tak jak widzieliście, jest to bardzo funkcjonalne rozwiązanie, szczególnie dla osób, które chcą oglądać materiały wideo z aplikacji V O D, głównie z YouTube'a, ponieważ w aplikacji YouTube mamy tą rozdzielczość Full H D tysiąc osiemdziesiąt p. Natomiast trzeba pamiętać, że w przypadku aplikacji typu Netflix nie mamy tutaj certyfikacji dla Netflixa, certyfikacji dla Google, przez co nie możemy odtwarzać tych materiałów w wysokich rozdzielczościach. No i tutaj nam pozostaje na przykład w Netflixie tylko ta rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt p i to jest trochę słabo według mnie. Dlatego ja osobiście do tego typu projektorów proponuję podłączyć jakiegoś zewnętrznego sticka z Android T V, czy to od Google, czy też jakiegoś innego producenta. Ja korzystałem z boxa Homematic podłączonego do tego projektora oraz z dekodera Playbox T V, którego niedawno testowałem. No i muszę Wam powiedzieć, że w przypadku tych dwóch urządzeń jakość wyświetlonego obrazu była na bardzo wysokim poziomie, tym bardziej, że projektor przyjmuje materiały wideo w rozdzielczości cztery K i wyświetla je oczywiście już w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, ale ten obraz jest świetnej jakości, co zresztą też będę chciał Wam jeszcze pokazać w kolejnym odcinku. Jak dla mnie bardzo ciekawy projektor w bardzo przystępnej cenie, no i myślę, że zdecydowanie wart zainteresowania dla wszystkich osób, które nie chcą zbyt dużo wydawać na projektor, który będzie oferował bardzo wysoką jakość obrazu. Z mojej strony na dzisiaj to jest tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Pod filmem znajdziecie link do sklepu oraz kupony rabatowe. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę i zapraszam już niedługo do kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!